No, byliśmy na weekendzie w Starych Juchach i się zbieramy. Fajnie było, pojeździliśmy trochę. Giżycko, Wydminy, Stare Juchy, ta trasa. I czas na powrót. Wracamy i to tyle z naszej wycieczki. Idziemy jeszcze zobaczyć owady pożyteczne i będziemy na powrocie. Ale biedra. Pszczoła.
Ale fajna, duża.
No to jakiś robal. Motyla pewnie. Siłownia. A tam jeszcze dalej jest jakiś jeden. Jakiś chrząszcze.
Ale fajna.
A też ktoś tak wymyślił?
<laughs> Umysłowo zrobione.
No.
Za dwieście metrów skręć łagodnie w lewo. Za sto metrów skręć łagodnie w lewo. Skręć łagodnie w lewo.
Żegnamy wydminy. Te nie wydminy, Stare Juchy, co ja mówię. Ciągle mnie te wydminy w głowie.
Za tysiąc metrów skręć w lewo.
Dobrze, proszę panią.
Za pięćset metrów skręć w lewo.
Za dwieście metrów skręć w lewo. Zwolnij. Skręć w lewo. Za pięć kilometrów skręć w prawo.
Ej, ja nie wiem, gdzie tu kurwa po żwirówkę będziesz jeździć do tej plaży.
A gdzie?
No.
Żeby dobra droga była, to tak, ale nie po żwirówku.
No właśnie, kurwa.
Samo i ta góra, wiadomo gdzie ta góra jest?
No jak ona mówiła, trzeba piechotą iść gdzieś, kurwa, z półtora kilosa.
No.
Weź ty, przestań, kurwa. Ja mówię, jak nam to nie przejdzie tak szybko, to trzeba, wiesz, jedno miejsce gdzieś, kurwa, jak coś to, a nie, kurwa, dziesięć na raz i chuj.
No.
I nie ma żadnego w końcu. Ej. Co?
Toż tak. Na prawo nie ma.
Żyj, aby zrywać łańcuchy głuchów ciężkich dni i nagle płynąć i myśleć, że się tylko śni. Błądź wśród obłoków marzeń z tą nadzieją, że po tobie przyjdą inni i rozgrzeszą cię. Żyj tą nadzieją, co mieli Kolumb albo Bach. Żyj tą radością, dla której Chaplin dziewał łach. Żyj z tym uśmiechem, który Mona Lisa ma. Żyj Tym oddechem, który maratończyk zna. Żyj, bo przez mgły zwątpienia przecież mimo to wieszcz ostrzył pióro swoje, by przekreślić zło. I chociaż wiele przy tym łez w sobie skrył, pisał, bo wiedział dobrze, że ty będziesz żył. Żył tą nadzieją, co mieli Kolumb albo Bach. Żył tą radością, dla której Chaplin wdziewał łach. Żył z tym uśmiechem, który Mona Lisa ma. Żył tym oddechem, który maratończyk zna. Żyj, aby tym, co żyli, spłacić pewien dług. Tym, co przed laty brali w sztywne ręce pług. Dla swoich dzieci, wnuków szykowali świat. Przez tyle długich i niewdzięcznych lat. Żyli tą nadzieją, co mieli Kolumb albo Bach. Żyli tą radością, dla której Chaplin wziewał łach. Żyli z tym uśmiechem, który Mona Lisa ma. Żyli tym oddechem, który maratończyk zna. Żyj, chociaż miłość twoja trafia w ślepy mur. Śnij, choć nad głową krążą czarne stada chmur. Błądź po stronicach książek, to ich czerni biel. Wskażą ci jeszcze nie jeden piękny cel. Żyj, aby zrywać łańcuchy głuchych, ciężkich dni i nagle płynąć myśleć, że się tylko śni. Błądź wśród obłoków marzeń z tą nadzieją, że po tobie przyjdą inni i rozgrzeszą cię. Żyj tą nadzieją, co mieli Kolumb albo Bach. Żyj tą radością, dla której Chaplin wziewał łach. Żyj z tym uśmiechem, który Mona Lisa ma. Żyj tym oddechem, który maratończyk zna.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się. Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu tłumu? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Młoda pani w pierwszym rzędzie wszystko miała za nic. Nawet to, że śpiewak śpiewał tylko dla tej pani. I gdy rozum tracił dla niej, śmiała się i klaskała. W drugim akcie śpiewak śpiewał znacznie już rozważniej. Młoda pani była jednak ciągle niepoważna, aż do chwili, kiedy nagle, nagle wśród pokazu padły słowa: nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu topi serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu topi serca mego lód.